Właśnie jesteśmy na grzybach i będziemy rywalizować para na parę. Jesteśmy w takim gigantycznym lesie i kto zdobędzie więcej grzybów, wygrywa. Rywalizować będę ja z Julcią versus Janek i Kasia. Jeden grzyb to jeden punkt, także jedziemy. Patrzcie, Jula tędy chciała przejść i prawie weszłaby w tego małego cudaka. Takiego grzyba znaleźliśmy, ale jest jakiś spleśniały w twarożku. Słuchajcie, mamy mały problem. Mają...
Jesteśmy w złym miejscu. I oni już mają jednego grzyba i to całkiem ładnego.
Mamy grzybkę, kochani. Pierwszy grzybek.
Także musimy szybko nadrobić. Może...
I Janek właśnie znalazł grzyba.
A tutaj zobaczcie, jakie jeżyny.
Dobra, mordo, widziałeś jakieś grzyby?
Mordo, ogółem po lewej jest jeden atak to lipa.
Ten jest słaby. Ten się nie nadaje. Dawaj inne info.
Nie, to jest ten niejadalny.
To jest ten podejrzany, że ma...
To jest ten... To jest szatan.
Nasz pies ewidentnie znalazł coś jadalnego.
Lol.
Znaleźliśmy coś takiego.
Ej, patrzcie na to, koralowiec.
Znalazłem grzyba. Piękny okaz. Nie wiem jakiego grzyba, ale wygląda na jadalnego. Tak jest.
Słuchajcie, mamy mały problem, ponieważ oni mają już 4 grzyby, a my nie mamy jeszcze ani jednego.
Więc zmieniamy spota, bo wszystkie grzyby nam kradną.
Okazuje się, że nasz pies jest psem na grzyby.
Ma zdolności.
O ty nie zjadaj mi grzyba.
Ja tylko chciałam powiedzieć, że ja mam bardzo utrudnione zadanie, bo niestety mój partner grzybiowy zachowuje się jak baba i non-stop mu coś nie pasuje.
Nie ma, kłamiesz.
Cały czas chodzi i narzeka, że ten las jest nie taki, bo mu trawa za duża, bo to mu konik polny wyskakuje. W związku.
Wziąłem za krótkie spodenki do lasu.
Dobra, nie tłumacz się.
Wiecie, to jaki mamy problem? Bo my znajdujemy całkiem duże grzyby.
Może powinniśmy takie muchomory zacząć zbierać.
Dobra, wydostaliśmy się z tego lasu, jesteśmy teraz na ścieżce głównej. Ten las jest naprawdę fajny, bo jest mega wilgotno i jest taka fajna żyzna gleba, ale problem jest w tym, że jest bardzo dużo grzybów niejadalnych.
Stałem obok niego.
Słuchajcie, mamy 4 grzyby.
Tutaj znalazłam kolejnego grzyba, zaraz Dawid sprawdzi, czy jest jadalny.
Nie, to jest słaby.
A oto moje następne znalezisko. Taki piękny grzybek. I kurka wódka. A wyglądał bardzo ładnie od góry. Kasia, chodź znawco. Zobacz, jaki ładny grzybek. Nie wiem, czy to psi, ale ma blaszki.
Nie, to przy nas 100%.
Dobra, znalazłam kolejnego takiego mniejszego grzybka.
Jest, słuchaj, Julitka jest. To jest to. To jest to, co szukaliśmy.
Oh yeah!
Psiok.
Psiok? Serio? Zobacz ten.
Ale był ładny. To też jest psiok. Ej!
To nie jest psiok, widzisz?
Wow! Mamy, słuchajcie, 2 punkty. Dobra, piękny grzybek.
Bardzo ładny grzybek, malusieńki, ale ładny.
Dobra, Julcia.
A tu następny. Może ten jest dobry.
Nie, chyba to jest ten sam.
O.
To jest ten sam.
O Jezu, jaki przejedzony od stołu. O, obrzydliwe.
Słuchajcie, znaleźliśmy takie grzyby,
Ale nie wiemy, co to jest totalnie.
ale powiem wam, że no mega dziwne, bo nie mają ani kratki, ani siatki, ani blaszki, więc...
Może to pieczarki.
Słuchajcie, udało się. To są maślaki, czyli to są grzyby jadalne. Mamy ich naprawdę dużo.
Czyli potem ta... Ale tutaj jeszcze trzeba ich wyciąć.
Tak.
Bo jednak okazało się, że to białe się ściąga i że to są maślaki.
Tak.
Tutaj...
Jedyny problem, mrówki mnie pochlały, bo wszedłem w mrowisko. Także szybko zbieramy te grzyby i spadamy dalej.
Ja żałuję, bo kiedyś w podstawówce pamiętam, jak zrobiłam sobie atlas grzybów. I on naprawdę był cool.
Co możliwe, że te właśnie grzyby, które podnosiliśmy z blaszkami, może są jadalne.
Koleżka pilnował tych grzybów.
Ej, gdzie on jest?
To jest... Ej, a to nie jest ten, co śpiewa?
Oj, nie wiem. Dobra, tutaj mamy kolejne grzybki, więc zbieramy.
To wszystko są te maślaki w takim razie. A i słuchajcie, sprzedaliśmy spota, zadzwoniliśmy po Kasię i po Janka, żeby, słuchajcie, trochę były siły wyrównane.
No, to będzie tego zbierać.
Kochani, my właśnie idziemy do Dawida i do Julki.
Bo oni podobno mają 7 grzybów, a my w tej chwili mamy 14.
Mamy, weź, mamy już tyle grzybków.
Ło.
Podobno ich droga jest nieco mniej problematyczna niż nasza. Ile mamy tych grzybów? 7? Coś takiego. Jak na półtorej godziny, to tak powiem wynik średnio.
Patrzcie, jaka wielka kania, wow!
Zobacz, moja ręka. Ogromna jest.
Jest wielka.
No i co? Psi. Tutaj też chyba psi. Ale widzicie, ile ich tutaj jest?
O, wow, to chyba będzie jadalny.
Myślisz?
Tak, bo ma ładną główkę. Jadalny.
Ty, ale taki już podjedzony mocno, zobacz.
Co, zły?
O,
Grzybów nie ma, ale są inne znaleziska. Znalazłem jakieś cmentarzysko. Wszędzie czaszki.
Dobra, Dawid ma kolejnego maślaczka chyba.
psiok.
Właśnie widzimy Julka i Dawida. Mój chłop tutaj z drużyną przeciwną jednak współdziała. No i czego się patrzysz?
Ej, mam kanie też.
Też mam kanię, tylko łodyga jej cała poszła z moich nerwów, że mnie opuściłeś.
Dobra, słuchajcie, wleciała nowa propozycja. Kto zdobędzie większego grzyba, zdobywa 3 punkty.
Na sam koniec, do całej puli.
Słuchajcie, nakierowaliśmy przeciwną drużynę na naszego spota i teraz będzie się najciekawiej działo, bo rywalizujemy na tym najlepszym spocie. Dobra, i mamy, słuchajcie, kolejny spawner grzybów. Patrzcie na to. Jula już tutaj kroi. Tu jest kolejny, tu jest kolejny, tu są kolejne w ogóle. To jest chyba jeden z większych. Jedziemy z nim.
Wow, mega ładny jest.
Ej, przepiękny jest.
Wow, ale przepiękny jest, no.
Mogę go zjeść?
Jakie wielkie kanie, wow. Nie no, są przepotężne. Ej, i tam dalej w oddali też są dwie duże.
<laughs> O człowieniu. Ja pierdzielę, całe moje przedramię prawie. No Janek, ja jestem ciekawy tamtego, nie? Ale jest wielki. <laughs> Jakie doniczki. Nasza podróż już dobiega końca. Było naprawdę wymagająco.
Przeszliśmy prawie, no około 5 kilometrów.
Zaraz jedziemy do domu, podliczymy sobie grzybki, no i zobaczymy, kto wygrał tą całą konkurencję. No i tak się prezentują wszystkie plony. To są nasze, to są Kasi i Janka. Jak widzicie, zebrali troszkę więcej kani. No w sumie to my w ogóle nie zebraliśmy. No i chyba jeśli chodzi o wielkość grzyba, no to te grzybki na pewno wygrały tą konkurencję.
Nasz team zebrał 104 grzyby, team Kasi i Janka zebrał 92 grzyby plus 3 punkty, czyli 95. Różnica była dosłownie minimalna.